Cześć, z tej strony Shaleigh. Zagrajmy sobie dzisiaj w bardzo ładną platformówkę o nazwie Ori and the Blind Forest. Ori urzekła mnie nie tylko może grafiką, ale jakby to ująć, po prostu przygodą, zagadkami, ciekawostką. Jest to jedna z lepszych platformówek od ostatniego czasu. Ostatnią platformówką, jaką miałem okazję zagrać, było Limbo. Ori. Start, help, options, cutscene, exit game. Start game, empty slot. Ori zostało stworzone przez niezależne studio Moon. Inspirowało się ono filmami studia Ghibli. Ten, kto może oglądał Księżniczkę Mononoke, Spirit Away w Krainie Bogów, czy Ruchomy Zamek Hauru, przypomnij sobie piękno tych bajek. Ori jest młodym duchem lasu. On próbuje odkryć tajniki świata, w którym będzie się znajdował. Ale i nie tylko. W Ori możemy zobaczyć, dokładnie możemy odnaleźć cząstkę siebie. Nieraz może nam się wzruszyć łezka wokół. No powiem wam szczerze, ja tego nie ukrywam. Mi też czasem łza poleci, jeżeli gram w jakąś grę, jest jakiś taki przykry moment, a utożsamiam się z tą postacią, to też po prostu czuję się na jej miejscu, jak ja bym zareagował, co ja bym po prostu zrobił. Chodźmy. Stallow's Nest. Jeżeli, jak możemy przysłyszeć, jest bardzo komponentna, taka majestatyczna, bardzo łatwo wpada w ucho, nie odrzuca nas od razu. Raczej przyciąga i nas ciekawość i to, co będzie dalej. Jest to jedna z tego typu muzyk, którą ja po prostu lubię, gdzie w ciężkich chwilach pozwalają one mi się skupić, skoncentrować i przemyśleć ważne sprawy w życiu. Ori to jest ten biały duszek, którego widzimy, a ten duży potwór raczej <laughs> ciężko mi go nazwać, nie wiem, jak go określić. Jest po prostu naszym przyjacielem, naszym po prostu towarzyszem życia.
O, cześć maluchu. Jak się dziś czujemy? O. O. Znaczy, znacie sami, grafika jest po prostu... Śmieje nam się w buzi, roztacza swoje piękno i majestatyczny, bardzo ładny krajobraz. <laughs> Dzięki za śniadanie. O. Idziemy. Idziemy. Chcemy iść tam? No to trzeba coś wymyśleć. Zbudować mostek. Przepłynąć. Praca zespołowa. To, co jest ważne i przydatne. Proszę. Długie godziny, męczarnie, ale są opłacalne. Nie powiecie mi, że jak nie patrzycie na to, to nie wzruszyła wam się łza wokół, bo mi się wzruszyła. Lubię taki tego typu gier. Takie po prostu proste platformóweczki. Nie zawierające przemocy, takiej bezsensownej przemocy. Takie gry po prostu, do których ja lubię bardzo wracać. Są dla mnie przyjemne i przechodząc ją na nowo odkrywam różne nowe tajniki, nowe rzeczy, a nawet bardziej potrafię zrozumieć historię. Każdy z nas ma w życiu swojego przyjaciela, przeważnie w postaci psa, kota czy innego zwierzaczka, za którym po prostu teraz tęsknimy, bo nie ma już tej pociechy w nas. Tak jak w tym wypadku. Ori straci swojego przyjaciela. Jest to Your hope never come. Zmęczony prawdopodobnie życiem. Przepraszam, starością. Jesień. Through the passage of time.
No tak, wszystko przecież spróbujemy zrobić dla przyjaciela. To w końcu on jest dla nas najważniejszy. The forest was blind. Sami jesteśmy gotów oddać, wiadomo, wszystko. Nawet i za cenę własnego życia, zdrowia. Kocham cię. Biegnij, mały, biegnij. Masz te wspomnienia w sobie. To, co masz w sobie, nigdy tego nie zapomnisz. To zawsze będzie z tobą. Po raz pierwszy uruchamiając tę grę i oglądając te wszystkie przerywniki, stanął mi przed oczami obraz, który miałem 6 lat temu, kiedy musiałem oddać na uśpienie swojego psa. Przez 15 lat towarzyszył mi w tym życiu. I uwierzcie mi, tęsknię za nim. Bo to był naprawdę przyjaciel, który potrafił mnie zrozumieć. Rozumiem twój ból.
Searching for my light. Nie jest takie proste, jakby się wydawało. Niestety. Po stracie kogoś tak bliskiego w życiu już nic nie jest takie samo. Czegoś nam brakuje. Zostaje nam w sumie tylko pustka. Pustka i wspomnienie. Dalej, maluchu, wstawaj. Trzeba iść dalej. And the last breath was drawn. Cytując tytuł książki Andrzeja Sapkowskiego, coś się kończy, coś się zaczyna. Właśnie teraz zaczyna się nowy rozdział, nowe życie, nowe wszystko. Musimy powstać i zacząć żyć na nowo. No, bardzo jest przyjemna i piękna grafika. Lubię taki typ platformówek. Space to high jump. Hold space. Sunken Glade. No dobrze. A co mamy tam dalej? Skakuj, mały. Wiem, że jest ci ciężko, bo znam twój ból. Sam straciłem kiedyś przyjaciela.
No dawaj, mały. Ja jestem Shaleigh. Zapraszam was na kolejną część. Zagrajmy w Ori and the Blind Forest. Do zobaczenia.